Roche Polska jest innowacyjną firmą farmaceutyczną, która jest bardzo aktywna na polskim rynku. W zeszłym roku zainwestowaliśmy w Polsce ponad jeden i siedem dziesiątych miliarda złotych, w tym ponad sto dwadzieścia milionów złotych w badania kliniczne, prowadząc w ponad sto pięćdziesiąt badań klinicznych w różnych podmiotach leczniczych, z którymi na co dzień współpracujemy. W ramach grupy Roche, która składa się z trzech spółek, spółki, która zajmuje się dostarczaniem innowacyjnych leków dla polskich pacjentów, spółki, która zajmuje się dostarczaniem sprzętu diagnostycznego, a także spółki, która zajmuje się dostarczaniem technologii informatycznych. Całość powoduje, że jesteśmy w stanie kompleksowo zaopiekować pacjenta od momentu diagnozy przez proces leczenia, jak i proces, proces wsparcia leczenia za pomocą innowacyjnych cyfrowych technologii. W ramach Roche Polska zatrudniamy ponad tysiąc dwieście dwadzieścia pracowników i jesteśmy jedną z największych firm innowacyjnych funkcjonujących na polskim rynku. Roche Polska jest niezwykle aktywny na polskim rynku także w kontekście współpracy z polskim, bycia polskim partnerem polskiej gospodarki. Angażujemy się w wiele inicjatyw we współpracy z polskimi uczelniami, od organizacji takich przedsięwzięć jak eHealth Hackathon wspólnie z Agencją Badań Medycznych, jak bycie partnerem, jednym z partnerów założycieli Warsaw Innovation Hub trzy lata temu, przez współpracę z Centrum, Narodowym Centrum Onkologii w Warszawie, wspólnie z którym utworzyliśmy jako pierwszy w Polsce ośrodek badań wczesnych faz, w ramach których udaje nam się sprowadzać do Polski możliwość wykonywania badań w tej pierwszej, najbardziej ryzykownej, ale też najbardziej innowacyjnej fazie badań. Kontynuuję naszą współpracę. W zeszłym roku zawarliśmy umowę z Gdańskim Uniwersytetem Medycznym, w ramach której będziemy testować innowacyjne rozwiązania technologiczne we współpracy z polskim podmiotem leczniczym, we współpracy z polskimi pacjentami, mając nadzieję, że pozwoli ona e, przynieść korzyści terapeutyczne polskim pacjentom.